Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Uszkodzony czujnik D P F E może powodować szereg problemów, zwiększoną emisję spalin, nierówną pracę na biegu jałowym, wahania, zmniejszoną moc silnika, zmniejszoną wydajność paliwową, awaria emisji spalin, świeci się kontrolka silnika. Objawy te nie są jednak związane wyłącznie z wadliwym czujnikiem D P F E. Różnicowe sprzężenie zwrotne ciśnienia E G R. Dlatego należy przetestować czujnik D P F E, aby upewnić się, że jest uszkodzony. Poniższe sekcje pomogą w diagnozie. Instrukcja naprawy pojazdu dla danego modelu może być bardzo pomocna w radzeniu sobie z układem E G R, recyrkulacji spalin. Instrukcja zawiera informacje na temat konfiguracji i działania systemu w danym modelu, a także odpowiednie testy, które można przeprowadzić w domu. Jeśli nie masz jeszcze tego podręcznika, możesz kupić stosunkowo niedrogą kopię z Amazon. Instrukcja Haynes zawiera procedury krok po kroku, opisy systemów, harmonogramy konserwacji, a także ilustracje, zdjęcia i schematy elektryczne. jeden. Funkcja czujnika D P F E dwa. Awaria czujnika D P F E trzy. Test czujnika D P F E wideo. Wskazówki dotyczące testu cztery. Zależność podciśnienia i napięcia czujnika D P F E pięć. Postępowanie z uszkodzonym czujnikiem D P F E jeden. Funkcja czujnika D P F E. Czujnik D P F E jest częścią układu E G R. System ten umożliwia powrót pewnej ilości spalin do cylindrów w celu ich ponownego spalenia. Pomaga to zmniejszyć ciepło podczas procesu spalania, co z kolei zapobiega powstawaniu wysoce toksycznych tlenków azotu, NOx, i detonacji. Moduł sterujący układu napędowego, P C M, komputer samochodu, wykorzystuje czujnik D P F E do monitorowania przepływu spalin do kolektora dolotowego, który przenosi gazy do cylindrów. Czujnik D P F E jest przetwornikiem, który wykrywa zmiany ciśnienia w układzie E G R, aby wiedzieć, że spaliny przepływają, i wysyła te informacje w postaci sygnału napięciowego do P C M. Wykorzystując sygnał napięciowy z czujnika D P F E, P C M decyduje, czy otworzyć lub zamknąć zawór E G R, w zależności od informacji otrzymanych z innych czujników. dwa. Awaria czujnika D P F E. Podczas każdego cyklu monitorowania komputer samochodu stale sprawdza napięcie czujnika D P F E, sprawdza obwód elektryczny pod kątem przerw lub zwarć i sprawdza węże ssące pod kątem ograniczeń i wycieków. Wartość poza zakresem spowoduje wyzwolenie diagnostycznego kodu usterki, D T C, W większości przypadków czujniki D P F E są bardzo niezawodne i mogą działać prawidłowo przez okres do dziesięciu lat lub dłużej. Czujnik D P F E może jednak ulec awarii i zakłócić działanie silnika. Ciepło i wilgoć w spalinach są głównymi wrogami D P F E. Korozja może gromadzić się wewnątrz obudowy czujnika, zmniejszając jego czułość na przepływ E G R. W rezultacie uszkodzony D P F E może wysyłać fałszywe informacje do modułu sterującego układu napędowego. W większości przypadków uszkodzony czujnik D P F E wyzwala kod P zero cztery zero jeden. Jeśli jednak czujnik zgłasza zbyt mały przepływ gazu, P C M może otworzyć zawór E G R, gdy nie powinien, tworząc stan ubogiej mieszanki. Średnik ostatecznie może to wywołać kod P zero jeden siedem jeden lub P zero jeden siedem cztery, uboga mieszanka, zamiast kodu P zero cztery zero jeden, niewystarczający przepływ E G R. Ten stan może prowadzić do przerw w zapłonie. Poczujesz, że samochód się trzęsie i waha podczas jazdy. Korzystanie z multimetru cyfrowego podczas wykonywania testów obwodów w pojeździe należy zawsze używać multimetru cyfrowego o impedancji co najmniej dziesięć megaomów, aby uniknąć uszkodzenia komputera samochodu. trzy. Test czujnika D P F E. Jeśli podejrzewasz problemy z czujnikiem D P F E, najpierw go przetestuj. Zły sygnał z czujnika nie musi oznaczać, że czujnik jest uszkodzony. Uszkodzona rura dolotowa, ograniczenie w kanale E G R lub uszkodzony zawór E G R mogą powodować, że czujnik D P F E zgłasza fałszywe informacje do P C M. Ten prosty test może pomóc w zdiagnozowaniu czujnika D P F E w samochodzie. Jednak w zależności od konkretnego modelu test może nie być rozstrzygający. Sprawdź kalibrację czujnika lub wartości napięcia dla danego modelu. Informacje te można znaleźć w instrukcji naprawy pojazdu dla danej marki i modelu. Wyreguluj hamulce awaryjne. Ustaw skrzynię biegów w położeniu park, automatyczna lub neutral, ręczna. Otwórz maskę silnika. Zlokalizuj czujnik D P F E w pojeździe. Poszukaj aluminiowego lub plastikowego prostokąta ze złączem elektrycznym i dwoma rurami ssącymi, które łączą się z rurą wydechową. Na wlocie E G R, patrz zdjęcie na górze tego artykułu. Konfiguracja ta może jednak ulec zmianie w zależności od konkretnego modelu. W razie potrzeby należy zapoznać się z instrukcją naprawy. Odłącz dwa węże ssące od czujnika. Przekręć kluczyk zapłonu do pozycji on, ale nie uruchamiaj silnika. Ustaw multimetr cyfrowy na skali napięcia D C i wybierz niskie ustawienie. Podłącz czarny przewód multimetru cyfrowego do masy akumulatora. Zacisk akumulatora oznaczony symbolem minusa. Włącz multimetr cyfrowy.
Za pomocą czerwonego przewodu miernika sprawdź przewód sygnałowy czujnika. Jeśli nie wiesz, który to przewód, zapoznaj się ze schematem okablowania w instrukcji naprawy pojazdu. W zależności od konkretnego modelu, sygnał czujnika może wynosić około zero przecinek pięćdziesiąt pięć V. Większość Fordów. Sygnał jest proporcjonalny do ciśnienia w kolektorze dolotowym. Przed podjęciem decyzji, czy czujnik jest dobry, czy zły, należy zawsze sprawdzić specyfikację czujnika D P F E dla danego modelu. Specyfikację można znaleźć w instrukcji naprawy pojazdu. cztery. Zależność podciśnienia i napięcia czujnika D P F E. Wraz ze wzrostem ciśnienia powietrza w kolektorze dolotowym wzrasta sygnał napięcia z czujnika D P F E. Poniższa tabela przedstawia zależność podciśnienie-napięcie, która może być wytwarzana przez zwykły czujnik D P F E. Po otwarciu przepustnicy czujnik rejestruje różnicę ciśnień, zwiększając sygnał napięcia. Zależność podciśnienia i napięcia D P F E. Problem ze stroną masową obwodu czujnika może zostać odczytany przez P C M jako najwyższy poziom różnicy ciśnień w calach słupa rtęci, generując wysoki sygnał napięcia, około cztery przecinek pięćdziesiąt osiem napięcia w naszej tabeli. Może to spowodować, że P C M wyda polecenie, aby zawór E G R pozostał otwarty dłużej niż powinien, w zależności od warunków pracy. Spowoduje to zbyt ubogą mieszankę paliwową. Z drugiej strony, usterka po dodatniej stronie obwodu czujnika może zostać odczytana przez P C M jako najniższy poziom różnicy ciśnień I N H G, generując sygnał niskiego napięcia, około zero przecinek pięćdziesiąt pięć V w naszej tabeli. Może to spowodować, że P C M poinstruuje zawór E G R, aby pozostał bliżej niż powinien, w zależności od warunków pracy. Doprowadzi to do wzrostu temperatury silnika i emisji NOx. Podczas testowania czujnika D P F E należy zapoznać się z instrukcją naprawy w celu uzyskania specyfikacji modelu. pięć. Postępowanie z uszkodzonym czujnikiem D P F E. W przypadku podejrzenia problemu z układem E G R, w tym z czujnikiem D P F E, ważne jest, aby wiedzieć, jak skonfigurowany jest układ w danym modelu i jak działa. Ułatwi to zdiagnozowanie problemu z systemem. Następnie należy przetestować czujnik, korzystając ze specyfikacji podanych w instrukcji naprawy. Sprawdź również węże i, jeśli to konieczne, przetestuj również zawór E G R. Czasami problem w innej części systemu może powodować, że czujnik D P F E zgłasza nieprawidłowe informacje. W większości przypadków czujnik D P F E wyzwala kod P zero cztery zero jeden. Należy zawsze potwierdzić, czy czujnik jest uszkodzony, czy też wystąpiła usterka systemu. Możesz mieć do czynienia z częściowo zablokowanym kanałem, wadliwym zaworem E G R lub wyciekiem podciśnienia. Większość potrzebnych informacji można znaleźć w instrukcji naprawy pojazdu. Niniejsza treść jest zgodna z najlepszą wiedzą autora i nie ma na celu zastąpienia formalnej, indywidualnej porady wykwalifikowanego specjalisty.